Dzień dobry. Dzień dobry. Sekcja kelnerska.
To już.
Tak,
Dobra, działaj. No, czytam, no.
Bardzo mi
Tak?
Może na piątkę.
Was.
Justyna Nowogórska-Nowak
I Adam Witkowski.
Drodzy Państwo, bardzo, bardzo się cieszymy, że jesteście Państwo dzisiaj tutaj z nami w ten wyjątkowy wigilijny wieczór.
Witamy serdecznie pana ministra rolnictwa Michała Kołodziejczaka. Prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry. Byłem tutaj pierwszy raz rok temu i mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło to, co tutaj zobaczyłem, cała skala przygotowań, organizacja, ale też dało mi takie krótkie przemyślenie to wszystko. Jesteśmy od dwóch lat w takim trudnym momencie, gdzie bardzo dużo mówi się o żywności. Ja pomogłem tutaj razem z moimi przyjaciółmi, by tej żywności też tutaj było tyle, co trzeba. To nie jest istotne. Ale to mi dało tak do myślenia w taki sposób nazwa fundacji zresztą, która to organizuje, Puste Miejsce, i bardzo dużo mówi się w kontekście przyszłości o żywności, że ona będzie może trudno dostępna, a ja uważam, że jednak tym, co będzie dla nas najtrudniejsze i najboleśniejsze, to to, to, że obok może być puste miejsce, miejsce wolne, może nie być człowieka. I dzięki takim organizacjom jak Fundacja Wolne Miejsce, to miejsce obok nas w tych ważnych momentach jest, jest obok ktoś. I ja tego gratuluję tutaj organizatorom i wszystkim wam, że możemy tutaj być razem i oby nam nie doskwierała ta choroba przyszłości. Puste miejsce obok. Ja tego wam życzę na święta i na Nowy Rok. Oby nie było pustych miejsc obok nas. Wesołych świąt!
<laughs>